Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Cross. Wreszcie możemy się udać do wodospadów boskich smoków yy, i stworzyć legendarny artefakt zwany Chrono Cross, co też właśnie mam zamiar uczynić. Cóż, nie powiem, że jest to na chwilę obecną aż tak w pełni wymagane, ale zdecydowanie pomaga w tym, co zamierzamy zrobić. A więc tak, tym razem podchodzimy do piedestałów. Ech, jeśli to jest ołtarz yy, wyznawców smoczych bogów, może Stina wie coś na ten temat. Hmm. A czy muszę porozmawiać ze Stiną? Hmm. Nie, nie muszę. Eee. O. Na obu piedestałach umieszczamy dwie części, właśnie yy, tak jakby dwa rozpadnięte fragmenty yy, smoczej łzy, które wydają się jakoś oddziaływać na siebie. Aż wreszcie połączyły się. Czy dostaniemy z tego powodu smoczą łzę? Nie, Shinji otrzymał Chrono Cross. A więc tak, skoro załatwiliśmy już to, to możemy udać się w pewne miejsce, gdzie czeka na nas parę osób. Więc wróciliśmy na wyspę, na której zamieszkuje w tym świecie Radius. Szala odpoczęła w łóżku. Daj, yy, nie, nie otrząsnęła się yy, z tej śpiączki, w której się znalazła. Powiadasz? E? Hej, to jest księżniczka. Hmm, zobaczmy. Hej, ty masz rację. Co się mogło stać? Czy sądzisz, że powinniśmy jej pomóc? A, to nie nasza sprawa. A, też mi się tak wydaje. Zresztą to raczej poza naszymi możliwościami. Ta. Hej! Czy wy nie macie serca? A, siostro! Ale księżniczka jest przywiązana do przeszłości. Nawet my nie możemy jej tutaj yy, przyprowadzić. Spójrzcie, widzicie to? Hej, czy to... Jajo czasu? Tak, aczkolwiek nie w swojej doskonałej formie. E, czy zrobiła je ta dziewczyna w okularach? Prawdopodobnie. E, pomimo, że nie jest jeszcze kompletny, możemy skupić nasze moce. Można spróbować. Tak. E, nasz nowy panie. E? E? Co? Nie, gdzie? E, nie widzę was. E, mo... Tak, o, o ciebie nam chodzi.
Pożyczymy ci naszych mocy na jakiś czas. Prześlemy cię do przyszłości, do której przywiązana jest księżniczka. Mamy tylko jedną szansę. Zajmij się nią. I... Mam tylko nadzieję, że nie będę musiał się bawić w żadne przestawianie opcji w emulatorze, ponieważ emulator ma bardzo często to do siebie, że grafika potrafi się zbugować. Na szczęście tym razem jest dobrze. Kolejny z nawiązań do Chrono Triggera. Spotkałem tutaj robota Gato, który twierdzi, że pani Szala i y, pani Luka y, utkwiły w tylnym pomieszczeniu i że nie może nam y, pomóc, ponieważ właśnie się spalił. A cały dom, który wygląda zupełnie jak dom Luki, opanowały potwory. Ciekawe, cóż tu, cóż tu się mogło dokładnie stać. Hmm. Cóż, jeśli nie zwróciliście jeszcze uwagi, to są to dokładnie ci sami przeciwnicy, z którymi walczyliśmy w Forcie Dragonia, więc ja bym się nie spodziewał jakichś e, wybitnie e, wielkich obrażeń zadawanych przez nich, aczkolwiek wspominałem już, że przeciwnicy e, podczas gry potrafią wzmacniać się i tak właśnie się z nimi dzieje, mają zdecydowanie więcej punktów życia niż normalnie. Co wcale nie cieszy, gdyż po prostu walki trwają dłużej. Ech. Owszem, będę starał się koń- kończyć się jak najszybciej, ale niczego nie mogę obiecać. Cóż, jak na to, że są to potwory z przeszłości teoretycznie, to zadają, znaczy zadają, dają nam bardzo duże ilości złota. Stoi tutaj maszyna. Chwilę.
No? Nie. L. Wróć! L, trójkąt, R, trójkąt. Powinno zadziałać. Eee. A, czy jesteście ludźmi, którzy przyszli, aby nas ratować? Tak, jesteśmy. Naprawdę, hurra, ale ja nawet was nie znam. Jeżeli chcecie ugasić płomienie, wypróbujcie użyć lo- lodowego działka Luki. Siostra mówiła, że trzyma go na ścianie yy, na drugim piętrze. Hmm, coś mi tu nie pasuje. O, właśnie o to chodzi. Jest to kolejne z nawiązań yy, do Chrono Triggera, gdzie trzeba było wprowadzić odpowiednie hasło, aby zatrzymać maszynę. Była taka yy, sekwencja. Tutaj również trzeba było wprowadzić odpowiednie hasło, które jak na ironię brzmi dokładnie tak samo, jest to Lara. I dzięki temu otrzymujemy technikę siódmego poziomu dla e, Kid. Hmm, w tym pokoju nie ma już nic więcej e, godnego zainteresowania, także spotkamy się w następnym odcinku. Cześć!